3,
2.
1.
Akcja.
Adam pracuje tutaj. Adam jest w swoim żywiole jak zwykle. My się wydurniamy tutaj. Wyglądasz jak prezydent, jakbyś jeszcze za stołem siedział z tymi papierami.
Proszę bardzo. Tam mamy stół.
Rodacy. Tak, tam jest stół, możemy stół wziąć. A do kieszeni może być?
Może być do kieszeni.
To tak samo sobie przepchnij środkiem.
No. No to zrobię szybko, nie tak jak Kinga.
Jak wyglądam dobrze?
Widzisz? 30 sekund. Z naszych szkolnych źródeł wiemy, że najbardziej podobały im się wystawy i warsztaty tłumaczeń filmowych oraz Dzień Frankofonii.
Robimy próbę przed nagraniem.
Bez wątpienia.
Jak się podoba?
Świetnie. W sensie stajmy prosto, tak jak staliśmy. Tak delikatnie.
Okay.
Opowiemy dzisiaj o nowej inicjatywie, która odbyła się ostatnio w naszej szkole. No i się sklei coś tam.
Tak, bardzo dobrze.
Tak, o.
Nie, dobrze, bardzo dobrze było. Inicjatywa ta może wydawać się nietypowa, jednak okazała się, w naszej opinii, niezwykle przydatna.
Wydanie specjalne informatora LO30 prowadzili dla Was i Mateusz Osmundowski.
Kinga Zajączkowska Dziękujemy.
Żeby się zapisało.